Wyobraź sobie, że modlisz się na różańcu w chwili ciszy i skupienia, gdy nagle różańcowy sznur pęka. Koraliki rozsypały się po podłodze, a ty myślisz, to tylko wypadek. Jednak dla wielu wierzących, takich jak ojciec Pio, może to być coś więcej niż zbieg okoliczności. Zerwanie różańca może mieć znaczenie duchowe, być znakiem lub zaproszeniem do refleksji nad życiem modlitewnym i stanem duszy. W tym filmie zagłębimy się w tajemnicę tego zjawiska, badając, co na ten temat mówi tradycja katolicka i nauki świętych takich jak ojciec Pio. Nie mówimy tu o tanim przesądzie, ale o duchowej perspektywie, która zakłada, że Bóg może wykorzystać nawet proste wydarzenia, aby zwrócić naszą uwagę. Ojciec Pio, człowiek znany ze swojej bliskości z boskością i mistycznych darów, bardzo poważnie traktował znaki pojawiające się w codziennym życiu chrześcijanina. W końcu różaniec jest nie tylko przedmiotem kultu, ale prawdziwą bronią duchową. Kiedy się zrywa, naturalne jest pojawienie się pytań, czy to ostrzeżenie, znak ochrony, a może po prostu zużycie materiału. Zrozumiemy, że niezależnie od przyczyny fizycznej, ten moment może być wyjątkową okazją do duchowej odnowy, introspekcji i wzmocnienia modlitwy. W tym filmie zobaczymy, jak ojciec Pio postrzegał te znaki i w jaki sposób można je interpretować bez strachu, ale z rozeznaniem. Ojciec Pio z Pietrelciny, urodzony jako Francesco Forgione, był włoskim zakonnikiem kapucynem, którego życie wywarło głęboki wpływ na Kościół katolicki w XX wieku. Od młodości wykazywał oznaki intensywnej duchowości, spędzając godziny na modlitwie i pielęgnując głębokie oddanie Matce Bożej. Wśród wielu praktyk duchowych, do których zachęcał ojciec Pio, centralne miejsce zajmował różaniec. Nie tylko zalecał codzienną modlitwę, ale żył z różańcem w rękach. Świadkowie twierdzą, że modlił się nawet ponad 50 razy dziennie, przeplatając modlitwy duchowymi poradami, celebracjami i spowiedziami. Dla niego różaniec był najskuteczniejszą bronią przeciwko złu i najpewniejszą drogą do zbliżenia się do Boga poprzez wstawiennictwo Maryi. Ojciec Pio postrzegał powtarzanie modlitwy Zdrowaś Maryjo jako akt miłości i synowskiej wytrwałości, coś, co nie tylko wzmacniało modlącego się, ale także osłabiało siły zła, które próbowały odciągnąć duszę od Boga. Mówił, że różańc jest bronią na te czasy, wskazując na pilną potrzebę nieustannej modlitwy w obliczu duchowych i moralnych kryzysów świata. Rozumiejąc, kim był ojciec Pio i jego intymny związek z różańcem, zaczynamy lepiej rozumieć, dlaczego dla niego i dla wielu wiernych zerwanie tego przedmiotu kultu mogło być postrzegane jako moment duchowo znaczący.
W tradycji katolickiej różaniec jest czymś więcej niż tylko ciągiem koralików używanych do odliczania modlitw, jest postrzegany jako prawdziwa duchowa forteca. Każde Ave Maria, każde Ojciec Nasz i każde chwała Ojcu są jak cegły wznoszone w budowie muru przeciwko złu. Dla świętych takich jak Ojciec Pio, różaniec nie był dodatkiem do modlitwy, ale aktywną bronią w codziennej walce duchowej. Kościół naucza, że różaniec jest modlitwą kontemplacyjną, która prowadzi nas do medytacji nad głównymi tajemnicami życia Chrystusa, zawsze z wstawiennictwem Maryi. Praktyka ta, oprócz umacniania wiary, chroni również umysł i serce przed negatywnymi wpływami świata. Nic dziwnego, że wielu wiernych nosi różaniec przy sobie, nie tylko po to, aby się modlić, ale jako widoczny symbol swojej wiary i zaufania do boskiej ochrony. Ojciec Pio, nazywając różaniec bronią na te czasy, miał na myśli, że tak jak żołnierz nigdy nie idzie do walki bez broni, tak chrześcijanin nigdy nie powinien stawiać czoła duchowym zmaganiom bez tego potężnego narzędzia. Wierzył, że każdy odmówiony różaniec ma realny wpływ na świat duchowy, odpierając pokusy, osłabiając siły ciemności i przynosząc pokój duszom. Kiedy myślimy o różańcu jako o tarczy, jego zerwanie może nabrać nowego znaczenia. Może symbolizować moment, w którym tarcza została poddana próbie, a nawet znak, że walka duchowa jest intensywna. Nawet jeśli pęknięcie ma czysto fizyczne wyjaśnienie, takie jak zużycie sznurka lub przypadkowe uderzenie, może służyć jako opatrznościowe przypomnienie, aby wzmocnić życie modlitewne i naprawić ewentualne luki duchowe. Kiedy różańce się zrywają, pierwszą wyjaśnieniem, które przychodzi na myśl, jest praktyczne zużycie materiału, osłabienie sznurka lub zwykły wypadek. Jednak dla wielu wiernych, zwłaszcza tych, którzy prowadzą intensywne życie modlitewne, moment ten może mieć symboliczne znaczenie duchowe, które zasługuje na uwagę. Powszechną interpretacją jest duchowe ostrzeżenie. Podobnie jak budzik budzi kogoś z głębokiego snu, tak samo zerwanie różańca może być postrzegane jako wezwanie do przebudzenia duszy i zwiększenia czujności. Być może jest to zaproszenie do przeanalizowania życia modlitewnego, zidentyfikowania czynników rozpraszających uwagę i poszukiwania większej bliskości z Bogiem. Inną interpretacją jest boska ochrona. Istnieją relacje osób, które po przejściu przez chwilę wielkiego cierpienia zauważyły, że ich różaniec się zerwał.
W tych opowieściach uważa się, że zerwanie symbolizuje rodzaj duchowego pochłonięcia wpływu czegoś negatywnego, tak jakby przedmiot ten brał udział w niewidzialnej walce na rzecz wiernego. Istnieje również interpretacja zmiany cyklu. Podobnie jak sznurek łączący koraliki rozpada się, symbolizując koniec pewnego etapu, tak samo pęknięcie może oznaczać początek nowej fazy w życiu duchowym. Być może jest to moment, aby odnowić różaniec, ale także odnowić własną wewnętrzną gotowość do modlitwy z większym zapałem. Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwem popadania w przesądy. Dlatego nawet jeśli te znaczenia są możliwe, ważne jest, aby pamiętać, że nie powinniśmy automatycznie dostrzegać znaków we wszystkim. Rozróżnienie jest fundamentalne, ważniejsze od faktu, że różaniec się zerwał, jest to, jak na to reagujemy. Z wiarą, pokorą i decyzją o zbliżeniu się do Boga. Tak więc, niezależnie od tego, czy jest to zwykły wypadek, czy znak opatrznościowy, zerwanie różańca może stać się okazją do refleksji, modlitwy i wzmocnienia duchowego, zwłaszcza jeśli zrozumie się to w świetle nauk Kościoła i życia świętych, takich jak Ojciec Pio. Ojciec Pio żył w otoczeniu znaków duchowych, od stygmatów po niewytłumaczalne zapachy, wizje i uzdrowienia przypisywane jego wstawiennictwu. Jednak pomimo tego intensywnego życia mistycznego zawsze nauczał, że najważniejsze nie są same znaki, ale nawrócenie i życie modlitwą. Dla niego święte przedmioty takie jak różaniec, krucyfiksy, medaliki i szkaplerze miały szczególną wartość nie jako talizmany, ale jako narzędzia pomagające wiernym nieustannie pamiętać o Bogu i Jego obecności. W swoich wskazówkach duchowych Ojciec Pio twierdził, że Bóg może rzeczywiście używać elementów materialnych, aby coś przekazać, czy to pocieszenie, ostrzeżenie, czy wezwanie do wytrwałości. Jednak ostrzegał również, że znaki te nie powinny stać się jedyną podstawą wiary. Zaufanie należy pokładać w Chrystusie, a nie w samych przedmiotach. Mówił, że sakramentalia, takie jak różaniec, działają skutecznie, gdy towarzyszy im prawe i żarliwe życie. Nie ma sensu nosić różańca w kieszeni, jeśli nie używa się go do modlitwy. Podobnie, zerwany różaniec może być interpretowany jako boskie przypomnienie, ale także jako zwykłe zużycie fizyczne. I obie możliwości wymagają od chrześcijanina tej samej postawy – wytrwania w modlitwie.
Ojciec Pio ostrzegał również przed niebezpieczeństwem przesądów. Jeśli widok zepsutego różańca wywołuje u człowieka strach i niepokój, może to otworzyć pole do niepotrzebnych duchowych zaburzeń. Zachęcał do rozeznania, zawsze prosząc wiernych, aby swoje wątpliwości i dostrzegane znaki kierowali do modlitwy, czytania Biblii i porad kapłana. Jak postępować, gdy rozpadnie się różaniec? Kiedy rozpadnie się różaniec, pierwszą naturalną reakcją jest rozczarowanie. W końcu jest to przedmiot kultu obdarzony głębokim znaczeniem. Jednak dla osób świadomie żyjących wiarą moment ten może stać się duchową szansą. Pierwszym krokiem jest zachowanie spokoju. Nie ulegaj strachowi ani przesądom. Weź głęboki oddech, ostrożnie zbierz koraliki i poświęć chwilę na modlitwę, dziękując Bogu za życie modlitewne, które reprezentuje różaniec. Następnie ważne jest, aby ocenić kontekst. Zadaj sobie pytanie, w którym momencie to się stało? Czy modliłem się? Czy przechodziłem przez jakieś trudności? Te refleksje mogą pomóc w zrozumieniu, czy zerwanie ma jakiś symboliczny związek z twoim życiem duchowym, czy też było to po prostu naturalne zużycie. Następnie zdecyduj, co zrobić z różańcem. Istnieją trzy możliwe rozwiązania. Naprawić. Jeśli to możliwe, napraw go, zachowując go jako przedmiot kultu, który ma swoją historię i znaczenie. Wymień. Jeśli nie da się go naprawić, kup nowy różaniec, najlepiej poświęcony, i kontynuuj modlitwy. Zachowaj na pamiątkę. Niektórzy wierni przechowują zepsute koraliki różańca w małym pojemniku, jako pamiątkę szczególnego momentu modlitwy. Niezależnie od wyboru, najważniejsze jest, aby nie przerywać praktyki modlitwy. Ojciec Pio mawiał, że różańc jest bronią na te czasy, a broń jest skuteczna tylko wtedy, gdy jest używana stale. Dlatego nie pozwól, aby zerwanie różańca stało się powodem do odejścia, ale raczej bodźcem do jeszcze większego zbliżenia się do Boga. Wreszcie, może to być dobry moment, aby poszukać duchowego odnowienia. Módl się z większą uwagą, uczestnicz we mszy świętej, spowiadaj się, czytaj Pismo Święte. Przekształć zerwanie różańca w moment umocnienia swojej wiary, tak jak zrobiłby to ojciec Pio. Bez strachu, ale z miłością i zaufaniem do boskiej ochrony. W tym filmie widzieliśmy, że zerwanie różańca, choć często jest tylko faktem fizycznym, może być również zaproszeniem duchowym. Dla ojciec Pio modlitwa, zwłaszcza różaniec, była podstawą życia chrześcijańskiego, tarczą chroniącą przed pokusami i potężną bronią przeciwko złu. Dlatego w obliczu zepsutego różańca najważniejsze nie jest szukanie złowieszczych znaków, ale wykorzystanie tej chwili jako bodźca do częstszego i lepszego modlenia się.
Ojciec Pio żył i umarł z różańcem w dłoniach, pokazując, że nieustanna modlitwa jest nie tylko radą, ale pewną drogą do świętości. Dlatego jeśli twój różaniec się zerwał, nie smuć się. Potraktuj to jako okazję do odnowienia swojego oddania Bogu, zintensyfikowania swojej pobożności maryjnej i podążania z większą ufnością w obecności Boga.